O, widziałem!
Pierdolę.
Nie, gdzieś Marek siedzi, ale nie wiem gdzie w sumie.
W budynku!
W którym?
Kuźwa, nie wiem, co to jest za budynek. E, tam na najdal, najdalszy.
A bo ja...
To jest strzela, nie wiem skąd.
Pistolety są dozwolone?
Tak, kurwa. Tylko tą twoją główkę zajebaną widać, kurwa.
Kobietę!
Koga takiej odległości się kurwa.
Jest!
Ja też sierpatkiem strzelałeś na...
Na, padł, ple, plecami do mnie był odwrócony, nie? To rzuciłem mu granat, myślę. Chciałem go... O, kto tam biega?
No,
Ciekawy. Gdzie?
Ale dostałem.
Lewy, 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 lewy budynek.
No do, do kontenera wpadłem, no tam gdzie moje miejsce, w śmieciach, no.
Śmieć. No dwóch ich tam jest.
No to na tym polega mój humor, że obrażam wszystkich, ale również obrażam siebie, no.
Wow.
A.
Jak
U.
Super.
I też nie stoisz, mordo.
Daleko.
No nie, dwóch jak się kampią w ogóle. <laughs> Dlaczego byście nie strzelali wcześniej?
Kurwa.
Ale dostał.
Ja pierdolę.
Ale ty, Merax, musisz mieć zajebisty teammate.
No nie, no dlaczego?
Bo tu mnie strzeliłeś jeszcze jakbyś na światło. Zamiast życie to już byłeś za nią pewnie, znaczy obok.
I dostaję z prawej.
Jest.
Widziałeś mnie, Morwak?
Nie, słyszałem.
Wykrzyknik jest.
Wcale nie było słychać, jak nagle biegniesz.
No klikam F! Nie!
Assassin's Creed. W tych stalowych budynkach yy, podwójnych.
Nie, nie, konfi konfident jesteś.
No kurwa.
No Jezu, no... Dorwę cię, Franek, ty kurwo, jeszcze.
No, co?
Wow, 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 wow!
Ale przestraszyłeś, ale wyznał, jak mi ręka poleciała w dół. Nie wiem, czy to widziałeś, Sierbatek. Jak mi ręka pojechała w dół.
No niestety.
O, tam jest trzech!
Tam jest trzech?
O nie! Przeładowanie!
Kurwa, schody!
Jest! Au!
Kurwa, widziałem tylko laser.
Czym się różni zielony rasol od czerwonego?
Zielony jest szybszy.
Jestem zajebisty! Wow! Pal gumę!
A, w tym samym momencie strzeliliśmy.
Ty skoły.
Nie, nie wiem, gdzie są wrogowie. Jestem totalnie... Jestem totalnie zdezorientowany. Na temat przeciw, no nie, no widziałem już go.
tam, Wkurwiłeś mnie.
Tak? No może zaraz skala wezmę.
Ja do boku.
No mówię, no z dwóch stron, no. Szczerbaty, twórz, yy, Morwacz był na przodzie ode mnie, no.
No co jest?
O, trzynaście sekund.
Kurwa!
No jak? Dwa hity dostałeś, powinieneś leżeć.
Się wkurwiłem.
Dostałeś! No nie, siedemnaście H P! Ale bez, bez tego, bez celownika waliłem. Dobrze. <laughs> Ale ja
Się przestraszyłem.
Jaki sopran.
Bereks, Bereks co orgazmu dostał.
Nie wiem, gdzie on jest.
Przestraszyłem się.
Czerwony jest szybszy.
Kurwa, skąd?
Nareszcie! Kurwa, nareszcie! Uuu!
G dwa.
Starego na plecach.
Ale ten pomysł jest autorski. Kurwa, no jebany G dwa cyklista.
Nie wiem, tego ja słyszę ogólnie Merak to.
Cyklista!
A jeszcze sześćdziesiąt sekund, jeszcze sześćdziesiąt sekund, nie możemy zrobić.
O, dopił się. Że mnie strzelił, nawet nie wiem skąd.
Z boku, kurwa, i jestem ślepy i ten mnie zajebał, zajebiście.
A.
Dzięki za informację.
Spoko, kurwa.
Jory, jory, jory.
Nie, nie, zabij się.
Plus jeden, niech zamilknie na wieki foksiakowy. Oszczędzi nam to rakotwórczych wypowiedzi jego. Możesz tego cyklistę wyrzucić?
No właśnie nie mogę, G dwa?
Wpisz po prostu G dwa.
O, mogę. Jest, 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 jest.
To wszystko zabiję w tym momencie.
No na moim budynku.
Czemu nie wziąłeś? Nie, nie, nie. Merax?
Co?
Ty masz
Dobrze.
Kurwa! Jaki zboczenie! Tanto!
Ale ale wszystkich banuję, bo nie mogę nic powiedzieć.
Ja mam?
Co to było?
Ło! Ja, ja tylko już widziałem, jak ja wyszedłem na tą minę. Jak ja wyszedłem na tą minę, nie? To ja już po prostu miałem w tym momencie życie mi przed oczami przeleciało.
Rozpierdoli mnie. Kurwa!
Chodź, na kolejny duel snajperek.
Miałem, miałem tego mordę, miałem, miałem tego mordę chłopa, co, co on y, mruga ogólnie, jak wyszedłem na tą minę.
Gdzie jesteś?
Wow! Wow, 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 wow!
Bo dwóch ich jest.
Jeden leży?
Ja myślałem, że do ciebie strzelam. Bo jak strzelałem, to wow, wow, wow.
<laughs> Nie, bo ktoś jeszcze... A, tam jest! Chodź tu!
W tych kontenerach podwójnych.
Bardzo dobrze, a nie, to Szczerbatek był, czekaj.
<laughs> Jak uderza?
A! Ostatni kill!
Ja na razie kończę.
O Boże, popłakałem się. Popłakałem się.